Hej, dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem rocznym moich ulubionych kosmetyków do makijażu, ale tych, jak zwał, tak zwał, droższych, górnopółkowych, e, marek premium, marek luksusowych, w każdym razie tych wszystkich kosmetyków, których nie kupimy w drogerii. I wybrałam naprawdę kilka produktów. Nie chcę nagrywać filmu takiego, wiecie, dwadzieścia minut i tam pierdyliard produktów i to fajne, i to fajne, i to fajne, bo czasami oglądam takie filmy i w sumie to co Ci się w końcu podobało? Dlatego ja będę mieć takich ulubieńców, których na pewno widzieliście w każdym moim makijażu albo w większości, więc to będzie trochę dzień świstaka, ale chcę Wam przedstawić taki top moich naprawdę ulubionych rzeczy, które używałam przez cały rok albo przez większość roku i które no naprawdę są bardzo fajne i godne polecenia. O, w ten sposób. Nie przejmujcie się, będziecie pytać, to są właśnie te moje plamy, które mi czasami wychodzą na dekolcie yy, i, i czasami jak się zdenerwuję, teraz po prostu siedzę tutaj od jakiegoś czasu przy tych lampach, a one bardzo grzeją czasami po prostu od, od samego, yy, od samej temperatury tak mi się dzieje. To albo zacznie znikać, albo się powiększy, ale mam nadzieję, że przeżyjecie. Jeżeli wy macie takie plamy, to się po prostu tym nie przejmujcie. Zobaczcie, nikt od tego nie umarł. Ostatnio nawet widziałam, tak out of topic, ale widziałam w telewizji, w T V N dwadzieścia cztery wywiad z kimś, był z jakąś panią profesor i też miała takie ogromne plamy, bo też albo jej było gorąco, albo się stresowała wywiadem. Życie, jesteśmy tylko ludźmi, nie ma się czym przejmować. Dobra, słuchajcie, przechodząc do kosmetyków. Może zacznę tak, jakbym to nakładała na twarz. Laura Mercier Foundation Primer Radiance. Baza rozświetlająca. Fantastyczny produkt. Każdy podkład na tym wygląda dobrze, bo jest taki jakby rozmiękczony. Zdecydowanie polecałabym to albo dla osób z suchą skórą, albo dla osób, które chcą się odmłodzić, albo dla osób, które mają taką zmęczoną cerę, ziemistą i chcecie czegoś takiego odświeżającego, to to działa super. Ale tak naprawdę to jest baza, która sprawdzi się u każdego. Ja mam mieszaną cerę, taką momentami tutaj bardzo tłustą i jeżeli o to chodzi, to ona się sprawdza u wszystkich. Daje piękny, delikatny efekt takiej właśnie obudzonej, rozświetlonej, zdrowej, ładnie wyglądającej skóry. Produkt jest w tubce.
Oj, za dużo sobie włożyłam. To jest taki delikatnie beżowo-różowy kolor tego produktu. Ona praktycznie nie pachnie. O, jak widzicie, to trochę wygląda jak podkład. To też daje, nie mogę powiedzieć, że to daje krycie, ale można to by było nosić samo na twarzy, jeżeli, nie wiem, chcecie coś mieć na buzi, nie podkład, ale coś takiego, co będzie ładnie wyglądało. O, jak widzicie, ona nie ma drobinek, ona daje taki jakby blask, tak jakbyście się posmarowały kremem i ta buzia by była taka nawilżona i zdrowa, widzicie, o. To daje taki efekt. Można też y, tą bazę nakładać sobie na podkład w pewnych miejscach jako rozświetlacz, jeżeli chcecie coś takiego bardzo subtelnego, ale że ja kocham moje takie mocne rozświetlacze, to no akurat, yy, akurat tak, tak nie robię. Próbowałam, to jest bardzo, bardzo taki delikatny efekt. Baza jest naprawdę super, ja Wam bardzo gorąco polecam. Laura Mercier, baza rozświetlająca. Jeżeli chodzi o podkład, to konkurencję wygrywa Too Faced Born This Way. Fantastyczny podkład, tutaj na zimę mam go w kolorze Ivory. Ma pompkę, widzieliście go w wielu filmach. Um, to jest podkład, który jak nakładacie na buzię, to ładnie kryje, nie robi maski i bardzo ładnie się utrzymuje do końca dnia w stanie takim nieściastkowanym, nie jakimś rozmazanym. Mm. On bardzo, jego największą zaletą jest to, że on wiadomo nie wygląda po dwunastu godzinach tak samo jak dziesięć minut od nałożenia rano, bo ja po prostu nie wierzę w takie cuda, ale nie wygląda źle. On ewentualnie będzie się Wam świecił, ale Wam się nie pozbiera, nie porobią plamy, nie wiem, nie będzie jakiś pozbierany w załamaniach i też się nie wyciera. Jedyne co, to może Wam się po prostu ta buzia świecić, ale sam podkład jako podkład nadal będzie wyglądał ok. I też właśnie nawet jak po iluś godzinach ta buzia zaczyna mi się świecić, to biorę bibułkę, przykładam i, i odciskam ten nadmiar sebum i nawet już nie muszę pudrować, ta buzia ładnie wygląda naprawdę, także no świetne odkrycie. Kolejny produkt do twarzy, jeżeli miałabym wybrać puder, którego używam najczęściej, który dla mnie jest bardzo dobrym takim pudrem, albo pudrem z cyklu idę na imprezę, albo pudrem z cyklu ten makijaż musi wytrwać ileś godzin, to będzie Studio M A C Fix. To jest też puder, którego można używać samodzielnie bez podkładu. On dodatkowo daje takie trochę krycie. Więc to jest naprawdę taki mocny zawodnik, ale nie robi jakiejś strasznej krzywdy na buzi. Wiadomo, że jak będziecie no naprawdę bardzo często się nim pudrować w ciągu dnia, no to to jest produkt, który może Wam zrobić krzywdę, ale jeżeli, nie wiem, to są dwie, trzy poprawki w ciągu dnia, to nic Wam się nie stanie i, i nie zrobi jakiejś tragedii.
Jak widzicie, ja go zużyłam tyle, już tutaj widać denko. Fajna jest ta puderniczka, że ma tutaj lusterko, że ma tą gąbkę, której ja czasami używam po prostu, jeżeli go mam w torebce, bo nie będę już się bawić w jakieś jeszcze dodatkowe pędzelki. Ja mam go w kolorze N C piętnaście i to jest puder roku dwa tysiące piętnasty. Jeżeli chodzi o róż i rozświetlacz, to pewnie nie muszę pokazywać, już wszyscy wiedzą. Róż The Balm Down Boy. Przepiękny róż. Przepiękny taki e, chłodny odcień różu, który jest bardzo subtelny na twarzy, a co najważniejsze, i to wy mi potwierdziłyście kupując ten produkt, on się bardzo długo na tej twarzy utrzymuje. Jest bardzo, bardzo, bardzo trwały, nie robi plam, ładnie się nakłada, jest dobrze napigmentowany, ale też nie jest z drugiej strony tak mocno napigmentowany, że wiecie, przykładacie i od razu bam, nie wiadomo jaki kolor na buzi. Nie, on jest taki... Um, ten kolor widać, ale jest delikatny, można go oczywiście nabudować do czegoś takiego mocno widocznego, um, ale nie jest taki trudny w nakładaniu, tak? Um, no i tyle. Down Boy The Balm, najlepszy, najlepszy róż tego roku. E, potem, jeżeli chodzi o drugi produkt z The Balm, to jest Mary Lou, która wyparła mój um, M A C Soft and Gentle. Um, przepiękny rozświetlacz. On jest mocniejszy niż M A C Soft and Gentle. Często mnie prosicie, żebym pokazała różnicę. No, jak widać, ten jest bardziej żółty, taki złotawy, a ten jest ewidentnie różowy. różowy. No tą różnicę widać od razu. Na mojej buzi kolory sprawdzają się oba. Ten jest taki mocniejszy. Myślę, że część dziewczyn powiedziałoby, że to jest taki wieczorowy rozświetlacz. Ja w małej ilości go nakładam również na dzień i uwielbiam, po prostu uwielbiam ten podkład, podkład, ten rozświetlacz. Fajnie, lubię to opakowanie, lubię te opakowania z The Balm. Jest fajnie w takiej kasetce zamknięty. Chociaż powiem Wam, że to myślałam, to jest papierowe opakowanie, myślałam, że z czasem to się będzie wycierać i będzie słabo wyglądać, ale nie, jest, jest okej, nic tutaj, no troszkę może się po prostu tutaj przy, przybrudziło od dotykania, ale to tak jak każdy produkt, ale generalnie to opakowanie wygląda całkiem nieźle. No i cienie! Z cieniami Was nie zaskoczę. Ubiegły rok dwa tysiące czternasty to był rok paletki Naked, a rok dwa tysiące piętnasty to był rok paletek Too Faced. Mam je trzy. Na początku roku kupiłam tą paletkę, będąc w Sephorze z Karoliną przechadzałam się. Mówię, nie, ja już nic nie kupuję, mam Naked, mam tyle cieni, ja tego nigdy nie zużyję. I będąc w Sephorze wsadziłam paluch dokładnie w ten cień. I mówię, Boże, jaki to jest piękny, różowy, taki, ja uwielbiam różowe cienie, bo to ładnie podkreśla zielone oczy i w ogóle, i on jest taki, no on nie jest brokatowy, ale jest taki lśniący, no i przepiękne wykończenie. Zakochałam się w tej palecie, kupiłam ją.
I została ze mną do końca roku. Potem od firmy Too Faced, wiecie, że dostałam dużą paczkę i tam dostałam Too Faced Semi Sweet Chocolate Bar i Boudoir Ice. I potem na chwilę porzuciłam tą paletę i używałam tej. Jeżeli mnie pytacie, która jest lepsza, jest taki film na moim kanale, jest, wiele razy też mówiłam o porównaniach z Naked. Wybierzcie obie palety, jakościowo są bardzo dobre, wszystkie trzy. Wybierzcie kolory, jakie Wam najbardziej pasują. Ja kiedy dostałam tą, to używałam tylko jej. Teraz ostatnio ten makijaż, który mam dzisiaj, to jest makijaż wykonany wyłącznie jednym cieniem i to jest właśnie z tej jedynki ten taki żurawinowy kolor. Mm, więc no takie mam różne fazy w zależności od tego, czego potrzebuję, ale cienie są fantastyczne. No są po prostu świetne. Tutaj jest wszystko, czego potrzebujecie. Jeżeli chodzi o porównanie do Naked, to moim zdaniem super użyteczne jest to, że tutaj te cienie e, są duże, bo w Naked po prostu ja szybko wykończyłam ten cień, którego w, w, ten, ten, ten cielisty, którego używałam do każdego makijażu i potem co? Więc e, to jest lepiej przemyślane w Too Faced. No i tutaj jeszcze jedna paletka, która jest taka raczej błyszcząca i, i w takich odcieniach różu, ale też jest przepiękna, też bardzo często ją miałam na oczach. No i cienie po prostu w tym roku wygrywa Too Faced, już nie będę się powtarzać po raz dziesiąty. I jeszcze dwa ostatnie produkty do oczu. Eyeliner M A C Black Track Fluid Line, to jest drugie opakowanie w moim życiu, które mam okazję używać, którego mam okazję używać. I to jest eyeliner, który jest po prostu trwały. Najlepsze jest to, że on jest trwały. Jest po pierwsze, jak go nakładamy, to ładnie się nie nakłada, nie robi się jakiś grudek, smu-, smug, nie wiem. Nie jest za bardzo wodnisty, nie jest też za bardzo taki zbity. I ma piękny czarny kolor, nie jest szary, nie płowieje, nic mu się nie dzieje, jest trwały. Jak ja wracam nawet o piątej, szóstej, siódmej rano z imprezy i już na buzi prawie nic nie mam, to eyeliner z Maca zawsze zostaje w tym samym miejscu. Też używam go czasami na linię wodną, a wiecie, że mi oczy bardzo łzawią i też mi się nic nie dzieje, nie mam, wiecie, nie wyglądam <laughs> tutaj jakbym, nie wiem, co, jakimś, nie mam czarnych plam pod oczami. Um, Więc to nie jest pierwszy rok mojego używania tego produktu, ale jest naprawdę rewelacyjny. Jeżeli mnie zapytacie, jaki kupić eyeliner, to kupcie Maca. Warto zainwestować pieniądze, bo on też starcza na bardzo długo i będziecie naprawdę zadowolone. I ostatnia rzecz to też jest M A C i to jest e, baza pod cienie em, Soft Ochre Pro Longwear Paint Pot z Maca. To też jest baza, e, która mi towarzyszyła przez większość roku. To jest taki cielisty kolor.
No i tyle. Po prostu cienie się ładnie na nią nakładają, ładnie wyglądają i, i, i naprawdę jest ok. I o, wsadziłam palucha w nią ekstra. Ekstra. Zaraz wszystko będzie w tym upaćkane. Dobra. E, no i tak, jeszcze szybko Wam powiem, e, właśnie na makijaż to mam e, cienie, ten cień z Too Faced, który Wam pokazywałam. Wszystko właściwie, co Wam pokazywałam z tych ulubieńców, mam na twarzy, ale użyłam dzisiaj e, błyszczyku Tiny Bear Cosmetics z tego kalendarza i on jest taki, widzicie, żurawinowy. I użyłam go tak testowo, nie do końca jestem przekonana, czy to jest kolor, który mi pasuje. Na pewno fajne jest to, że one są kryjące i mają taki, są naprawdę błyszczące, ale mam gdzieś jeszcze ten taki jaśniejszy. Wiecie, że mi w tych ciemniejszych kolorach nie do końca jest ok, ale wiecie, ja nie mam problemu z tym, żeby nawet się pokazać w czymś, co nie do końca mi pasuje, albo nie wiem, no też trzeba testować i też Wam pokazywać różne rzeczy. I także bez spiny, a błyszczyk nazywa się Bewitching. Chyba tak to się wymawia. Tak. A sukienka jest z Zary. Więc ja uciekam. Dajcie znać, jaki był Wasz ulubiony wysokopółkowy produkt do makijażu w tym roku. Pojawi się jeszcze na pewno film z ulubieńcami drogeryjnymi. Pojawi się, albo już się pojawił, nie wiem w jakiej kolejności to będę wrzucać, film z ulubieńcami pielęgnacyjnymi. No i tak, ja już uciekam. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa, pa!